Jacek Niemczyk, dobry wieczór. Witam Państwa w programie Prawnik Radzi. W studiu telewizji Polvision mecenas Piotr Wachowski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzisiaj o odszkodowaniach, odszkodowaniach powypadkowych, po wypadkach w pracy, tak zwanych Workers' Compensation. Te odszkodowania tak się nazywają. To słowo Workers' Comp słyszymy bardzo często, ale zacznę od pytania związane z ogólną atmosferą w prawie, zmianach w przepisach. Dużo ostatnio słyszeliśmy no, o zmianach, które dotyczą lekarzy, szpitali, odszkodowań tutaj zasądzanych, kiedyś bardzo wysokich, teraz chyba trochę mniejszych. Czy te zmiany, które dotyczą lekarzy, tak samo dotyczą pracodawców?
W tej sytuacji akurat, że nie. To jest kompletny, kompletnie inny oddział prawa. Także te limity, które, o których słyszymy teraz, jak chodzi o tamtym prawie, nie dotyczą tej sytuacji tutaj. I chciałem też powiedzieć, że odwrotnie jest w tej chwili, że właśnie um, teraz jest sytuacja taka, że jest bardziej korzystna dla pracownika niż dla pracodawca. Robi się lepiej.
Czyli w przypadku, kiedy mamy wypadek w pracy, no, to bardziej cierpi pracodawca, który musi bardziej uważać na system prawa niż sam pracownik, który prawa ma większe. O tych prawach powiemy za chwilę, ale no, kiedy zmienia się prawo, to zastanawiamy się, kto pociąga za sznurki, jaka jest atmosfera polityczna i dlaczego politykom zależy, żeby ta sprawa właśnie tak wyglądała.
Są różne zmiany, które już, które już istnieją. Um, I są, jest też propozycja, żeby zmienić następne kilka różnych praw. Um, atmosfera jest, tak jak powiedziałem przed chwilą, że jest bardziej jest pozytywna dla pracownika w tej chwili niż dla pracodawca. Dlaczego to istnieje? Istnieje to dlatego, że no, w stanie Illinois, umówmy się, w tej chwili rządzą demokraci.
Mhm.
Taka jest prawda. Od, od samej góry do, no, do samego spodu.
No, dwóch senatorów nawet demokratycznych, co jest ewenementem na skalę Stanów Zjednoczonych.
Tak. Tak. I ogólnie, dlatego, że to był tak zwany niebieski stan z tych czerwonych i niebieskich, a to wiemy, że demokraci po prostu kontrolują sytuację, mają, rządzą w, w stanie Illinois.
Mhm.
I ja myślę, że to ma też coś, coś do czynienia z tym, wiadomo. Um, nasz governor Blagojevich um, też wybrał człowieka, który jest w tej chwili całym szefem a, tak zwany Illinois Industrial, przepraszam, to się nazywało wcześniej Illinois Industrial Commission i teraz to się nazywa Illinois Workers' Compensation Commission. To można powiedzieć, że to była pierwsza zmiana, która była. Także atmosfera, tak jak powiedziałem, jest z góry na dół, jest po prostu taka, że, że, jest, że jest bardziej, żeby to zrobić bardziej troszkę pozytywne dla pracownika.
No, co jest dobre z jednej strony, może trochę gorsze z drugiej. Wielu przecież jest pracodawców Polaków, którzy zatrudniają bardzo dużą liczbę pracowników, więc tym bardziej powinni wysłuchać, jakie zmiany się tutaj szykują, jakie zaszły. Zacznijmy może od tego, gdzie zakłada się tą sprawę, bo wiadomo, że to jest jedna z ważniejszych, no i początkowa rzecz, gdzie zakładamy swoją sprawę po wypadku w pracy.
Okej. To, co, co wymieniłem przed chwilą, że już teraz nie jest to tak zwane um, Illinois Industrial Commission, tylko jest tak zwane Illinois Workers' Compensation Commission. To nie jest sąd, to jest tak zwana komisja. Także sprawa jest zakładana w tej komisji i ona się toczy przed jakimś tak zwanym arbitrator. To nie jest, nie możemy tego człowieka nazwać uh, sędzią. Mhm. Faktycznie ten człowiek sądzi, coś będzie, jakąś decyzję musi podejmował w, w, w każdej sprawie.
Bardziej arbiter niż sędzia.
A tak, to jest tak zwany arbitrator, faktycznie. I ta sprawa jest właśnie przed tym człowiekiem słyszana. Chciałem powiedzieć o jednej zmianie też, która już weszła. To jest to, że, że było dodane kilka tych tak zwanych arbitrators. Um, jest w tej chwili, jeżeli ja się nie mylę, jest teraz trzydzieści pięć tych tak zwanych arbitrators, co jest bardziej pozytywne dla pracownika w takim sensie, że teraz każdy tak zwany arbitrator ma mniej spraw a, i ma na, na swoim tak zwanym kalenda kalendarzu.
Czy może spowodować większą efektywność i czy to znaczy, że no, częściej będziemy mogli tą sprawę zakładać i uzyskiwać no, spotkanie przed, przed tą komisją?
To znaczy sprawa jest zakładana i jeżeli ktoś chce żądać proces przed tak zwanym arbitrator, to, to, jest, to też jest następna zmiana, która już, już weszła. I ta zmiana jest taka, że wcześniej, jak już sprawa się toczyła, to można byłoby, można było pójść przed tak, tak, tym tak zwanym arbitrator co trzy miesiące. On miał datę, ta, ta sprawa miała datę wyznaczoną, kiedy można było pójść i prosić o proces. I teraz to się zmieniło już, że teraz ta sprawa zamiast co trzy miesiące być na tym tak zwanym kalendarzu, ona wychodzi co dwa miesiące. Także nie tylko, nie tylko ci tak zwane arbitrators mają mniej spraw, ale częściej widzą te sprawy. Teraz możemy, możemy, możemy prosić o proces co dwa miesiące a zamiast co trzy miesiące, co też ja uważam, że to jest na korzyść pracownika, dlatego że te sprawy szybciej się toczą i szybciej można je skończyć.
Do procesu zaraz wrócimy. Tym pytaniem, które najczęściej się powtarza, no, są pieniądze. Rachunki przychodzą, rachunki medyczne. Ktoś musi za nie płacić. Jak to wygląda? Kto płaci rachunki medyczne?
Pracodawca musi zabezpieczyć, zabezpieczyć trzy rzeczy dla pracownika. Pierwsza rzecz, że, że musi zapłacić za rachunki, a druga rzecz to jest za za ten czas, kiedy ktoś nie pracuje. I ostatnią rzecz to jest jakąś rekompensatę za tą, za tą sprawę. Ta sprawa ma jakąś wartość. A odpowiem panu na, na pana pytanie. Jak chodzi o, o rachunki medyczne, to jeżeli pracodawca ma ubezpieczenie, ubezpieczenie płaci te rachunki. Zmiana teraz, która jest, jest propozycja, żeby zmienić a, prawo, to jest to, że chcą przez cały stan Illinois chcą wyjść z jakąś średnią sumę za każde, za, za wszystkie rachunki, za, za różne podobne rachunki. Przykładowo, powiedzmy, że ktoś chce zrobić sobie M R I, że jest żądane, że musi ktoś mieć M R I zrobione, a co jest e, specjalny rentgen.
Mhm.
Okay? I przykładowo liczy, lekarze liczą w takim miejscu tyle i tyle, w drugim miejscu tyle i tyle i biorą średnią z, całej, z całego stanu Illinois i chcą, chcą kodeks zrobić taki, że w kodeksie chcą już umieścić, jakie będą sumy płacone za te, za te różne, za te różne badania, za różne testy.
A co w przypadku, kiedy zrobimy droższe badania w lepszym szpitalu, powiedzmy, no przecież takie są, a potem to zostanie uśrednione, no i te rachunki będą wyższe. Nie mogą być wyższe, muszą być dokładnie takie, jaka jest, jaka jest średnia, czyli, czyli lekarze, szpitale właściwie będą musiały takie rachunki wystawiać, tak?
Jest, jeżeli to wejdzie, to prawo nowe, co, które, co teraz e, proponują, żeby, żeby to weszło, to faktycznie jest właśnie możliwe, że przykładowo w Chicago na pewno są lekarze, lekarze więcej liczą, powiedzmy, niż w Peoria, w innym stanie, znaczy w innym mieście w stanie Illinois.
No właśnie.
Także będzie, będzie dyktowane, ile mogą liczyć za niektóre rzeczy. Z tym, że to nie jest, to się, nie, to się bardzo nie odróżnia od tego, co już mamy w systemie w, w, do jakiegoś stopnia, bo jak jest ubezpieczenie zdrowotne, to ubezpieczenie zdrowotne już już lekarzom dyktuje, ile oni mogą liczyć w każdym miejscu za, za różne badania.
Jesteśmy poszkodowani, nie idziemy do pracy, nie możemy pracować, pracodawca płaci nam ile?
Pracodawca a, musi płacić nam, pracownikom, dwie trzecie z tej sumy, ile, pra, ile pracownik zarabia na brutto.
Mhm.
Także jest przelicznik. Najpierw bierzemy średnie, średnio a, godziny, ile człowiek pra, przepracował przez rok czasu wstecz od daty wypadku.
Czyli to może być więcej niż czterdzieści godzin, powiedzmy, to są nadgodziny, ktoś pracował po pięćdziesiąt, nawet więcej, sześćdziesiąt godzin, to wtedy na tej podstawie liczymy zarobki
Może być. Jest możliwe, tak. Tak, liczymy wtedy zarobki i wtedy bierzemy dwie trzecie, co jest sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie procent.
i dwie trzecie. Czyli więcej.
Więcej niż sześćdziesiąt procent.
Mhm.
Jest równe dwie trzecie, jest sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie procent i to się nazywa tak zwane T T D, Temporary Total Disability. To jest to, co pracownik dostaje przez ten okres czasu, kiedy nie może pracować, co jest dłużej niż trzy dni. Za pierwsze trzy dni nie ma płacone, za okres czasu dłużej niż trzy dni jest płacone.
Z Pana doświadczenia, bo takich przypadków przecież w Pana kancelarii było bardzo wiele, jak długo ten okres może trwać, kiedy pracownik otrzymuje to wynagrodzenie?
Pracownik to będzie otrzymywał, dopóki nie może wrócić do pracy.
Mhm.
I to jest do jakiegoś stopnia dyktowane przez lekarza. Jeżeli lekarze, przeważnie jest tak, że jest paru, paru różnych lekarzy. Jest ten lekarz, który, który poszkodowany wybiera, później pracodawca wybiera i zależy, co oni mówią i co oni twierdzą. Także you know, od tego zależy.
Od czego zależą inne pieniądze, to teraz zapytam. Kiedyś do tego wracaliśmy. Czy, czy są jakieś specjalne tabele, ile warta jest na przykład utrata palca, dłoni, ręki? Czy, czy takie tabele istnieją, czy tutaj też coś się zmienia?
Absolutnie istnieją. Każda część ciała, można powiedzieć, że, że ma już wyznaczoną jakąś sumę, jakąś wartość. A wytłumaczę szybciutko, jak to się liczy. Liczy się to tak, w takim sposobem, że bierzemy tą, tą sumę, o której mówiliśmy przed chwilą, zarobek na godzinę, ile ktoś zarabia, razy ile godzin ktoś pracuje mhm. i wtedy a propozycja jest teraz, w tej chwili jest tak, że mnożymy to razy sześćdziesiąt procent. Propozycja jest, żeby to zmienić, żeby to zmienić na dwie trzecie, tak samo jak tak zwany P P D, Permanent Partial Disability, chcą zmienić, żeby to było podobne, identyczne do tego, co mówiliśmy przed chwilą, do tej sumy, co człowiek dostaje przez okres czasu, kiedy nie może pracować.
Czyli licząc średnio, ręka osoby, która więcej zarabia, jest po prostu więcej warta.
To znaczy sprawa jest, ręka jest warta to samo, tak, tak samo tygodni, ale człowiek, są dwie osoby, które mogą mieć ten sam wypadek, ale jedno dostaje, może być trzy razy więcej niż ktoś in, inny, dlatego że zarabia trzy razy więcej.
Sprawa.
I następna zmiana, którą, co, o której mówią teraz, że, że, że chcą, żeby weszła, to jest, że chcą mniej więcej a, każdą część ciała, chcą wartość tego, tej części, części ciała, chcą podwyższyć o jakieś dziesięć procent. Także przykładowo, jeżeli ręka jest warta sto dziewięćdziesiąt tygodni, będzie warta dziesięć procent więcej tygodni. I wtedy mnożymy to razy ile człowiek zarabia. Um, razy, zależy, czy to wejdzie, czy, czy zmiana będzie na sześćdziesiąt sześć procent.
sześćdziesiąt albo sześćdziesiąt sześć procent.
Jeżeli tak, to pracownik wtedy znowu zyska i będzie troszeczkę więcej dostawał za sprawę.
Zakończmy całym procesem spraw, o których mówimy, czyli spraw odszkodowań po wypadkach w pracy. No, jak może zakończyć się sprawa, bo tych zakończeń może być kilka scenariuszy.
Większość spraw się kończy ugodowo.
Mhm.
To jest wiadoma rzecz. I później jest jakiś procent spraw, co idzie na proces. Jeżeli idziemy na proces, pan się pyta, jak się kończą. Jeżeli idziemy na proces, albo wygrywamy, albo przegrywamy.
Mhm.
Jeżeli wygrywamy, to może ta, tamta strona, to się może tamtej stronie nie podobać. Jeżeli przegrywamy, to się nam to może nie, to się nam nie podoba i zawsze możemy złożyć apelację.
I ta apelacja chyba też trochę inaczej teraz wygląda, bo inaczej wygląda skład komisji, przed którą apelujemy.
To znaczy w tej chwili jeszcze komisja jest taka sama. Są tak zwane dwa, dwa tak zwane panels, A i B. A każda komisja ma trzech sędzi, to, to są tak zwani commissioners. A i chcą dodać następną, żeby te sprawy jeszcze szybciej szły i żeby, się, żeby to, cały ten proces szedł szybciej.
Od początku do końca apelacja wygląda tak, że najpierw jesteśmy przed sędzią, tak zwanym arbitrator. On czy ona decyduje sprawę. Jeżeli, nam, jeżeli komuś się nie podoba, robimy apelację do, to, to się nazywa faktycznie, to nie jest apelacja, to jest review. I idziemy przed komisją. Jeżeli dalej to nam się nie podoba, przed to, to co się dzieje przed komisją, możemy faktycznie zrobić apelację do sądu, tak, zwane, tak zwanego Circuit Court. To jest najniższy sąd. I stamtąd może to pójść do, do prawdziwego sądu, a tak zwany Appellate Court i nawet może pójść do Supreme Court, do najwyższego sądu.
Czy Państwu się to podoba, czy nie podoba, prawo jest prawem i przepisy tego prawa, jak się zmieniają, dotyczą nas wszystkich, więc wykorzystajmy tę okazję do tego, żeby zasięgnąć fachowej informacji w kancelarii Piotra Wachowskiego. Sprawy powypadkowe, ale nie tylko w przypadku pracy, ale wszystkich innych wypadków samochodowych, wszystkie inne sprawy karne i cywilne właśnie w tej kancelarii. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Państwa zapraszam na kolejne programy z cyklu Prawnik Radzi.